Projekt EPISTOP jest projektem związanym ze stwardnieniem guzowatym, z zapobieganiem padaczki w tej chorobie. Idea projektu powstała w Polsce, kiedy w Centrum Zdrowia Dziecka mieliśmy dużą grupę pacjentów chorych na stwardnienie guzowate.
Lekarz zauważył, że coś było nie tak z serduszkiem dziecka. To było oczywiście od razu rozpoznanie, podejrzenie, że to jest stwardnienie guzowate.
Wczesne ujawnienie się napadów padaczkowych pociąga za sobą opóźnienie rozwoju u tych dzieci. Zaczęliśmy wykonywać badania elektroencefalograficzne przed wystąpieniem napadów padaczkowych i u tych chorych, u których występowały zmiany napadowe, włączaliśmy leczenie przeciwpadaczkowe zwykle stosowane w tej chorobie.
Został podany lek Sabril i bierzemy go do dnia dzisiejszego.
Taki sposób postępowania przyniósł znaczące efekty pod postacią zmniejszenia liczby chorych z padaczką i znacznie większa grupa chorych miała prawidłowe funkcjonowanie, prawidłowy rozwój.
Mikołaj ma cztery lata. Jego stan jest bardzo dobry, chodzi do przedszkola, jest pogodnym chłopcem.